Nie bój się zadawać tych pytań Panu Bogu. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, czyli nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym, trwając w roku jubileuszowym 2025, trwając w Wielkim Poście, przygotowując się do jubileuszu 2000 lat odkupienia, czytamy całe Pismo Święte z komentarzem. Być może do tej pory nie miałaś, nie miałeś takiej okazji, może przez całe długie życie. I teraz przyszedł na to czas, wykorzystaj ten moment. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie okazje do czytania Słowa Bożego, do pogłębiania Bożego Słowa, do odkrywania Twojego Słowa, które jest Słowem mądrości, Słowem miłości, Słowem nadziei. Teraz, w roku nadziei, jako pielgrzym nadziei, chcę wędrować przez karty Pisma Świętego, teraz razem z Abramem, Saraj, potem z kolejnymi patriarchami, kolejnymi postaciami Starego Testamentu, aż dojdziemy do Nowego Testamentu i do Apokalipsy. Chcę być pielgrzymem nadziei, chcę być pielgrzymem wiary, chcę być pielgrzymem miłości. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. <clears throat> Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z 15 rozdziału Księgi Rodzaju. Od wersetu 6. <clears throat> Przepraszam. Abram uwierzył Bogu i to zostało mu policzone jako świadectwo jego sprawiedliwości. Potem Pan mu rzekł: Ja jestem Bogiem, który cię wyprowadził z Ur Chaldejskiego, aby tę ziemię tobie dać w dziedziczne posiadanie. Abram zapytał: O władco, o Panie, po czym poznam, że stanę się jej dziedzicem?
Mamy kilka bardzo ważnych zdań, które potem będą się pojawiały w różnych miejscach Pisma Świętego. I przez to uczymy się tego, że Biblia jest spójna, że co chwilę jest coś podobnego i my już to znamy, i my jesteśmy z tym oswojeni, nie czujemy się obco. Łatwiej nam przez to będzie poznawać kolejne części, fragmenty Starego Testamentu. Mamy w szóstym wersecie pochwałę Abrama, bo uwierzył Bogu i zostało mu to policzone jako świadectwo jego sprawiedliwości. Piękne określenie. Świadectwo jego sprawiedliwości. Uwierzył Panu Bogu w to, że otrzyma potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie, o czym była mowa wczoraj. Ale mamy właśnie kolejne zdanie. O władco, o Panie, mówi Abram do Boga, <clears throat> po czym poznam, że stanę się dziedzicem ziemi? Po czym poznam? Bo Pan Bóg mu daje kolejną obietnicę ziemię. I można się zastanowić, no dobrze, tutaj z jednej strony jest wiara, która została naprawdę pochwalona, a tutaj teraz są wątpliwości. Abram wystawia Pana Boga na próbę, no to gdzie jego wiara, gdzie jego zaufanie? No właśnie, to nie ten kierunek. Popatrzmy na Matkę Najświętszą Niepokalaną, Ewangelia według świętego Łukasza. Maryja mówi do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? I Maryja pyta, ale Maryja była niepokalana, bez grzechu. Ona nie miała w sobie odrobiny niewiary. I te wątpliwości, one nie są wątpliwościami co do istnienia Pana Boga, co do działania Pana Boga. Maryja, tak jak tutaj Abram, prosi o znak, bo nie zna męża, nie zna kontaktu fizycznego z mężczyzną. I Pan Bóg przez anioła mówi: Duch Święty stąpi na ciebie, moc Najwyższego okryje cię, święte, które się pocznie, porodzi, będzie nazwany Synem Najwyższego. I moi drodzy, tak samo tutaj, o władco, po czym poznam, że stanę się jej dziedzicem? I to pytanie, jeszcze raz zaznaczam, nie wyraża wątpliwości wobec istnienia Pana Boga i działania Pana Boga. Jest to pytanie, które jest niejako prośbą o prowadzenie, o kierownictwo.
Panie Boże, Tobie się zawierzam, Ty mnie prowadź, abym miał jasność, że to jest droga, po której mam iść. Dawaj mi znaki, ale nie w sensie wystawiania Pana Boga na próbę, ale chcę być prowadzony i mieć pewność w sercu. Ja, jako ksiądz, wierzę w Pana Boga, jestem przekonany o Jego działaniu, ale też rozeznaję różne sprawy kapłańskie, duszpasterskie, internetowe i modlę się: Panie Boże, czy mam się w to zaangażować, czy nie? Czy mam to zrobić w taki sposób, czy nie? I z czasem na modlitwie dzięki Bożej łasce przychodzi pewność, żeby pójść w danym kierunku, a zostawić inną drogę. I to nie jest wystawianie Pana Boga na próbę, tylko to jest szukanie pewnej drogi i proszenie o to kierownictwo, aby iść właściwą drogą. I nie bój się zadawać Panu Bogu takich pytań o właściwą drogę. Panie Boże, wierzę Ci, ufam Tobie, wierzę w Twoje działanie, ale proszę, pokazuj mi, która ścieżka jest właściwa, bo chcę iść tą Twoją, wybraną. Chcę postępować w taki sposób, który będzie najlepszy do naszej relacji, który będzie najlepszy do zbawienia, do różnych codziennych spraw. Nie, że wystawiam Ciebie na próbę, ale chcę Tobie się podobać, chcę pełnić Twoją wolę, a Ty mi w tym pomagaj. Właśnie często pytaj o to Pana Boga, jak mam pełnić Twoją wolę, bo chcę, a Ty mi pokaż, prowadź, dawaj znaki, dawaj wiatr w żagle. I niech Twoją odpowiedzią na to słowo będzie komentarz: Panie, prowadź mnie przez życie. Panie, prowadź mnie przez życie. Zostaw także kciuka w górę. Udostępnij ten filmik innym, którzy mają różne wątpliwości, niejasności. Niech będą prowadzeni przez życie przez dobrego Boga. A jeżeli masz intencje, które chcesz zostawić przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. Moi drodzy, uwaga, jeszcze jeden apel. Jeżeli są jakieś cuda, łaski, świadectwa dotyczące tej modlitwy przez wstawiennictwo świętego Józefa Śpiącego, to także proszę, dzisiaj napiszcie w komentarzach. Dzisiaj opiszcie je w komentarzach. Bardzo o to proszę. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu.
Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Na dobrą i spokojną noc i owocny Wielki Post. Niech Cię hojnie błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.